Jak będą te zadaszenia, można je zrobić dwustronne i z jednej, z drugiej karty się rozłoży towar, a
Ja mówię właśnie, będzie, to dlatego mówię o perspektywie, o przyszłości.
wyjedzie. Tak.
Bo nie w tej chwili, tylko po zrobieniu.
Dobrze.
Oj tam.
Jeszcze zanim a rolnicy wszyscy wiedzą, na czym ma polegać ten handel, bo na przykład kiedyś myślałam o ogórkach, piszemy dzisiaj, że jak mają gospodynie jakieś te swoje poleska, za dużo mają ogórków, to one mogą handlować tymi ogórkami. Wiedzą ludzie, że mogą takimi rzeczami handlować? Czy mają taką świadomość?
Ich interesie, żeby się dowiedzieć.
Ale może nie, no wiem,
Tak, do ogórka to nie wolno dotykać, bo
Dlaczego? Że co? Ale właśnie nie, no przetworzone, bo ogórki, dżemy, miody, to sanepid? No ale tu Jola mówi, że sanepid.
Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początku chciałem poinformować, że jesteśmy nagrywani i nasze obrady są transmitowane do sieci. Otwieram 40. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Słomnikach. Witam wszystkich Państwa radnych, witam Pana Burmistrza oraz Panią Skarbnik. <clears throat> Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy 14 radnych, więc możemy spokojnie podejmować uchwały. Na sekretarza dzisiejszej sesji zgodnie <clears throat> z listą obecności powołuję Panią Jolantę Ziarko, która zgadza się pełnić tą funkcję. Bardzo dziękuję. <clears throat> Porządek obrad mamy wszyscy. Jeżeli nie ma uwag do tego porządku, bardzo proszę o przegłosowanie tego porządku poprzez głosowanie. Głosujmy. O przyjęcie jego poprzez głosowanie. Nie mówię po polsku.
Bardzo dziękuję. Wszyscy obecni na sali radni przyjęli ten porządek. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu trzeciego, czyli przyjęcie lub nie uchwały numer 1. Mam przed sobą projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Słomniki na 2022 rok. Bardzo proszę przewodniczącą komisji o opinię w tej sprawie.
Komisja Budżetowo-Gospodarcza Rady Miejskiej w Słomnikach na posiedzeniu w dniu 28 lipca 2022 roku pozytywnie zaopiniowała projekt w sprawie zmiany budżetu gminy Słomniki na 2022 rok. Obecnych na posiedzeniu było 7 radnych, wszyscy głosowali za.
Bardzo dziękuję. Przypomnę tylko, że dotyczy ona zmian w planie dochodów zgodnie z załącznikiem numer 1, zmian w planie wydatków budżetu, dokonuje się zmian planowych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy Słomniki, przyjmuje się plan dochodów i wydatków finansowanych z Rządowego Funduszu Polski Ład. I to wszystko. Proszę Państwa, dyskutowaliśmy, więc proszę o głosowanie. Wszyscy obecni radni byli za przyjęciem tej uchwały. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do projektu uchwały numer 2 w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Słomniki na lata 2022-2035. Bardzo proszę, Panią Przewodniczącą.
Komisja Budżetowo-Gospodarcza Rady Miejskiej w Słomnikach pozytywnie opiniuje projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Słomniki na lata 2022-2035. Obecnych na posiedzeniu było 7 radnych, wszyscy głosowali za.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Bardzo proszę o głosowanie. Wszyscy obecni radni zagłosowali za przyjęciem. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu piątego. Zakończenie obrad. Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia.